Hello, z tej strony Pedro i witam was na nowym update'cie Lab w REBIRTH Champions X. Dzisiaj pokażę wam, co się zmieniło w tej najnowszej aktualizacji, dodatkowo pokażę wam najnowsze pety, jak grać, dlatego zapraszam do oglądania. No i rozdam wam Golden Mythicala najnowszego, totalnie, ale to totalnie za darmo, dlatego musicie oglądać odcinek do samego końca, żeby was nie ominął konkurs. Aktualizacja jest naprawdę bardzo, ale to bardzo duża i przede wszystkim bardzo ciekawa, dlatego warto też obejrzeć ten odcinek. No to zaczynajmy, co się tutaj oczywiście zmieniło, mamy cały update log 19 i przede wszystkim mamy Space Lab. Jest to nowa kraina, która jest oczywiście w kosmosie. Żeby przejść do kosmosu, to wydaje mi się, że każdy, ale to każdy z was wie, jak to zrobić. Przechodzimy sobie do rakiety i jak widzicie, tutaj mamy Space Lab. Samo wejście jest bardzo ładne, oczywiście bardzo mi się podoba taki bardzo, bardzo granatowy kolor i tak się prezentuje nowa kraina. Jest według mnie jedną z ładniejszych w całej giereczce, ze względu na to, że mi bardzo, ale to bardzo tutaj podoba się kolorystyka. Zobaczcie, całe takie galaksje, takie fioletowo-czarne. Naprawdę jest to według mnie przepiękne i mapce daje 9,5 na 10. Oprócz tego World Boost tutaj, jak widzicie, wynosi 150 tysięcy, czyli naprawdę bardzo, ale to bardzo dużo, widzowie, dlatego jest to nowa, najnowsza mapka do tego, żeby sobie po prostu farmić rebirfy, farmić kliknięcia, bo będą tutaj leciały naprawdę mega, ale to mega szybko. Oprócz tego w update logo mamy również jedno nowe jajko oraz 9 nowych petów. Z tego jajka tak to się prezentuje i nie, widzowie, nie jest to jajko, to też nie jest jajko, chociaż tutaj jest w ogóle Roxek, mega, ale to mega śmieszne. Tutaj mamy jakieś działania matematyczne, które totalnie, ale totalnie nie mają sensu i przede wszystkim mamy nasze jajko z takimi oto petami i takimi procentami, naprawdę mega, ale to mega fajnie wyglądają te pety. Jajko kosztuje 1 DD kliknięć, czyli nie jakoś mega dużo, a pety są naprawdę mega silne. No i tutaj, jak widzicie, mamy już przygotowane nowego Mythicala w wersji Golden. Tak on wygląda, ma on 800 mocy, takiego wam właśnie dzisiaj rozdam za darmo, ale jeszcze chwilkę musicie poczekać. Tak wygląda Mythical w wersji zwykłej, naprawdę mega, ale to mega przyzwoicie. Atom Dragon, czyli legendarka, takie ma oto statystyki, naprawdę mega, ale to mega silne są te pety. Ja otwierałem sobie oczywiście troszeczkę i teraz chciałbym wam je oczywiście pokazać, dlatego założę sobie wszystkie, ale to wszystkie te pety, żebyście po prostu mieli porównanie, tak? Tylko oczywiście Mythicala i Goldena. Tak to wygląda, to są mythicale, naprawdę mega, ale to mega przyjemnie i mega ładnie zrobione, a to są po prostu legendarki, super, świetnie to wszystko wygląda. Oczywiście chyba nie muszę wam, widzowie, tłumaczyć, że warto jest otwierać to nowe jajeczko i warto jest wymieniać pety, bo to jest oczywiste w REBIRTH Champions X i na każdym update'cie warto jest to robić. Jak widzicie, widzowie, również dostanę nowego sekrecika. Do tego odcinka mam 2.37 QD I teraz wam pokażę, jak ten pet wygląda, ponieważ sekreta jest naprawdę bardzo, ale to bardzo ciężko zdobyć. Jeszcze jak jest pierwszy dzień update'u, bo wczoraj była ta aktualizacja, więc naprawdę robi to, widzowie, wrażenie. Giant Potion, tak to wygląda. Jest to podobne bardzo do tego Mysteriusa w takich samych kolorach, ale oczywiście jest to sekret bardzo, ale to bardzo ładne. Bardzo mi się podoba ten sekrecik, no jest on po prostu cudowny. No i oczywiście takie ma statystyki, jakby ktoś kiedyś go sobie wydropił. Szansa na wydropienie takiego sekreta bez żadnych buścików to jest oczywiście, widzowie, 1,6.1.6M, czyli naprawdę bardzo, ale to bardzo mała szansa jest na wydropienie, więc tak to się wszystko, widzę, prezentuje. 1000 sztuk na świecie jest ich tylko, więc dziękuję bardzo, ale to bardzo serdecznie widzowi, który mi to udostępnił. Następne na nowej, nowej liście jest Trading Plaza. Jeżeli graliście w Pet Simulator X, to wiecie mniej więcej, czego się tam spodziewać. Ja tak szczerze jeszcze tam nie byłem, widziałem tylko wejście, wy pewnie też widzieliście wejście, ze względu na to, że po prostu jest tutaj takie ogromne wejście. Dlatego wejdźmy tam i musimy sobie wybrać, czy za 1B gemów, czy za 99 robuxów. Ja oczywiście mam 1B gemów, więc mogę iść na Trading Plaza i teraz nas wyrzuca na jakiś inny normalny serwer do Trading Plazy i zobaczymy, jak to tam wygląda. Służy to po prostu do wymieniania się petami za gemy i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No ale to wszystko wam pokażę. No i jesteśmy na Trading Plaza, ona naprawdę mega, ale to mega podobnie wygląda po prostu do tego pierwszego świata. Według mnie jest to po prostu troszeczkę słabe, tutaj muszę dać lekkiego minusika. Powinna być tutaj nowa, większa mapa, ponieważ jak widzicie, jest tutaj około 20 osób może wejść na ten serwer, ale to jest tylko i wyłącznie do tego, żeby się wymieniać z innymi. Jak widzicie, możemy sobie tutaj dawać tradziki i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, więc naprawdę mega, ale to mega przyjemnie to wygląda, ale mapka mogłaby być po prostu troszeczkę lepsza, troszeczkę mocniejsza, tak żeby po prostu to robiło mega wrażenie, ale wydaje mi się, że to po prostu może kiedyś będzie zmieniane, dlatego tak wygląda sama Trading Plaza i po prostu służy ono do wymieniania się petami, żeby po prostu było łatwiej się tymi pecikami wymieniać. Mamy również trzy nowe ekskluzywy, ale wydaje mi się, że to są po prostu te ekskluzywy w shopie, więc jeżeli ktoś chce sobie to kupić, chociaż według mnie nie jest to jakoś mega, ale to mega opłacalne, no to tutaj macie Teddy'ego Beara, Firebee oraz Dreamy Goda. Tak to wygląda, jeżeli chodzi o trzy nowe ekskluzywy. Następnie mamy Cheaper Upgrades, oczywiście na Summer Evencie. Tak szczerze myślałem, że Summer Event zniknie w tym tygodniu, myślałem, że już go nie będzie, a tutaj proszę i mamy jeszcze Cheaper Upgrade, czyli po prostu jak widzicie 4 razy tańszy jest plus 1 pet equip i oczywiście Head Speed też jest tańszy razy 4, a Luck Multiplier po prostu został razy 2, czyli naprawdę mega, ale to mega fajne kroki. Szkoda jest tylko tych ludzi, którzy sobie farmili tak mega dużo tych kokosów, bo myśleli, że właśnie te upgrade'y zostaną w takiej cenie, no ale no nie oszukujmy się, mega, ale to mega za drogie były te upgrade'y, dlatego super, że chłopaki z tym działają i po prostu teraz się dużo, ale to dużo bardziej opłaca sobie najpierw wyfarmić te kokosy, Jak wyfarmicie wszystkie kokosy, jak będziecie mieli oczywiście wszystko tutaj zrobione, Summer Passik też oczywiście cały odebrany, to dopiero wtedy będzie można wychodzić z tego eventu, a teraz po prostu farmcie sobie kokosiki i farmcie na wszystkie upgrade'y. Ale tutaj naprawdę mega, ale to mega duży plus, ponieważ teraz faktycznie jest to możliwe do wydropienia, faktycznie jest to możliwe, żeby po prostu sobie wszystkie te upgrade'y kupić i gracze nie muszą poświęcać wielu, wielu monotonnych godzin na to, żeby krążyć w kółko po kokoksy. Również mamy Potion Bundle, ale to również jest, widzowie, niestety tylko i wyłącznie w sklepie Boost Bundle, jak widzicie, jeżeli ktoś sobie kupuje boosty, no to jest to naprawdę mega, ale to mega dobra cena. Tutaj powinien być Potion Bundle, w sensie tutaj sobie zrobić to, nie wiem, siódmy taki prostokącik, kwadracik, czy co to jest i po prostu, żeby każdą potkę było można naraz na 30 minut kupić, to by było naprawdę mega, ale to mega wygodne dla graczy, no ale nie powiem, że nie, taki Potion Bundle też jest mega, ale to mega przyjemne dla graczy, którzy dopiero zaczynają gierkę. Nie pokazałem wam nowego kodu promocyjnego, ale wydaje mi się, że mogliście się tutaj domyśleć, że oczywiście jest to lab i jak wpiszemy, dostajemy dwa lucky boosty, czyli naprawdę mega, ale to mega fajna nagroda, jak to jest darmowe, no to czemu by tego nie brać? Mamy więcej trade'ów w historii, więc jeżeli było wam to potrzebne, to jak widzicie trade history i tutaj będziemy mieli pewnie więcej i starsze trade'y, dlatego też również mega, ale to mega na plus aktualizacja. Dwa dodatkowe rebirth buttony oczywiście tutaj dla tych najbardziej wymagających graczy, dla tych, którzy po prostu mają naprawdę mega, ale to mega dużo tych rebirthów. Ja sobie dalej tego nie będę kupował, ponieważ dla mnie jest to jeszcze niepotrzebne. Niestety nie mam aż tak dobrych petów, no ale bardzo fajnie dla graczy tych takich stopki już, takich najlepszych, dzięki czemu mogą sobie dużo przyjemniej według mnie robić rebirthy. Oprócz tego mamy jedną nową aurę, no i oczywiście jeden nowy kod promocyjny i trzy new tab skiny, dlatego teraz wam to pokażę. Tab skinsy to są oczywiście te skiny Toxic, Cyber oraz Galaxy. Ja oczywiście mam już kupionego tego najlepszego, nie jest to jakieś mega drogie i polecam wam bardzo serdecznie sobie kupić tego Galaxy, no po prostu wygląda cudownie. Jeżeli chodzi o aury, to jeszcze aury tak szczerze nowej nie kupowałem. Kupimy ją sobie oczywiście na odcinku, przechodzimy sobie do Auras i kupujemy sobie nową Atom Aurę razy 18. Naprawdę mega, ale to mega silna i mega, ale to mega kozacka, no po prostu robi to ogromne wrażenie. Mamy też napisane more upgrades, ale nie wiem tak naprawdę, gdzie są, widzowie, te upgrade'y, ponieważ tutaj jest tylko click multiplier. Może to jest ten zwykły click multiplier na pierwszym świecie, też tego nie ma, dlatego ja niestety nie wiem, gdzie jest więcej upgrade'ów, musicie mi napisać o tym w komentarzu, bo ja niestety tego nie znalazłem. Oprócz tego zostały naprawione błędy, no ale to wiadomo, w każdej aktualizacji to oczywiście mamy. Teraz przejdźmy sobie do indeksu i zobaczmy sobie te nowe, najnowsze peciki. Oczywiście ze Space Labu, tak? To chyba będzie Space Lab, czy nie?
Czekajcie, szukamy, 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 szukamy. Ej, gdzie to jest? Gdzie to będzie? Aha, tutaj są sezonowe, dobra, dajcie mi chwilę, ja to oczywiście znajdę. O, jest Space Lab i jak widzicie, mamy Sekreta Tieru pierwszego, Sekreta Tieru drugiego oraz Mysteriusa. Ten Mysterius naprawdę będzie mega, ale to mega kozakiem, dlatego każdy, kto będzie go miał, niech się do mnie odzywa i na pewno nagramy z nim odcinek. Jak wygrać takiego Lab Trio w wersji Golden totalnie za darmo? Banalnie, ale to banalnie proste. Musicie zostawić subskrypcję z dzwoneczkiem na moim kanale, łapkę w górę pod tym odcinkiem i w komentarzu napisać słowo update oraz wasz nickname z Robloxa. Losowanie będzie na następnym odcinku z Rebirth Champions X, dlatego zgłaszajcie się bardzo szybko. I jeśli chodzi o sam update, to jest on naprawdę mega, ale to mega kozacki. Jeden z lepszych update'ów, jakie kiedykolwiek był w Rebirth Champions X. Naprawdę mega duży, mega kozacki. Daję mu 9,5 na 10, ponieważ zawsze mogło być troszeczkę lepiej, ale została wprowadzona Trading Plaza, nowa kraina i tak dalej. No gdyby był chyba nowy Game Pass, to mielibyśmy 10 na 10, więc naprawdę mega, ale to mega mi się podoba. 9,5 na 10 ode mnie dla tej aktualizacji, nawet 9,6, bo naprawdę zrobiła ona dla mnie ogromne wrażenie. Dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie, trzymajcie się, w opisie macie link do Discorda i do grupy na Robloxie. Siemano, pa pa.